Hej, dobrze, że jesteś. Właśnie słuchasz bardzo brzydkiego podcastu. Dzień dobry, dzień dobry, mili Państwo. Klątwa, słuchajcie, nie została zerwana. Cisnę z tematem, żeby wreszcie zacząć dwa odcinki wrzucać, brzydki i straszny w jednym tygodniu. Jak w zeszłym wrzuciłam straszny, tak mi się tydzień nagle skończył i teraz jest kolejny tydzień, on też dobiega końca, a ja dopiero nagrywam odcinek, więc pewnie pojawi się jeszcze w kolejnym. No ale nic, jestem dzisiaj, a temat, który podejmę, jest mi niezwykle, niezwykle bliski i myślę, że ucieszy tę część z Was, która, podobnie do mnie zresztą, czuje na karku upływ czasu i, i wciąż ma wrażenie, że na wiele rzeczy jest już za późno, że się po prostu z tymi wszystkimi sukcesami nie wyrobiliśmy, kiedy należało. Na nasze usprawiedliwienie stwierdzić muszę, że no cóż, no wcale nie trudno o takie przeświadczenie w czasach, w których większość odnoszących sukcesy, przynajmniej te spektakularne, takie wiecie, medialne sukcesy, większość osób jest od nas sporo młodsza. Tutaj oczywiście zwracam się do tego grona moich słuchaczy, którzy są mniej więcej w moim wieku. Ze świecą szukać obecnie trzydziestokilkulatki, która właśnie zaczęła, nie wiem, karierę muzyczną, właśnie zabłysnęła w jakiejś dziedzinie i święci swoje pierwsze triumfy. Od błyszczenia są młodsi, a jak ktoś błyszczy w wieku lat trzydziestu, czterdziestu, no to w świecie show biznesu jest już <laughs> niemal emerytem. Poza tym mówię, wiecie, o obecnych czasach, co może brzmieć jak kiedyś to było, a teraz to nie ma, ale tak naprawdę zawsze było podobnie ze, ze względu na mm, bardzo określone ramy czasowe dla każdego z życiowych etapów, tak? Najpierw dzieciństwo, później szkoła, później ewentualnie szkoła wyższa, praca, dom, praca, dom, praca, dom, emerytura. Może wówczas nie było aż takiego głodu, tego błyszczenia, sławy, blichtru, sukcesu. Albo inaczej, sukces był mierzony inną miarą, ale ponownie na wszystko był czas i miejsce. Może nawet bardziej niż teraz. Ja za to dzisiaj na tym teraz chciałabym skupić się najbardziej i pogadać z wami o byciu late bloomerem, czyli osobą, która do wszystkiego, mówiąc ładnie i dyplomatycznie, dojrzewała we własnym czasie i rytmie. I w związku z tym chciałabym pogaworzyć o pozbywaniu się poczucia winy, porozmyślać o tym, co jest faktycznie marnowaniem czasu, a co cenną lekcją, którą świat określa mianem przegranej, o wzlotach, upadkach, o budowaniu wiary w siebie i wiary w to, że na nic nie jest za późno. Zapraszam. Do nagrania dzisiejszego odcinka zainspirowało mnie moje prawo jazdy, które sobie robię właśnie. Właśnie rozpoczęłam jazdy, już teorię skończyłam, jazdy po ulicach Krakowa. I to prawko budzi zarówno we mnie, jak i w moich rozmówcach pewne emocje, pewne obserwacje, pewien zestaw słów, tak jakbym ja miała obowiązek wyjaśnić, dlaczego dopiero teraz, a ktoś miał obowiązek wygłosić to słynne spokojnie, nigdy nie jest za późno, żeby zacząć. I muszę wam powiedzieć, że Dziwnie mi ta ostatnia fraza w łepetynie kołacze, bo z jednej strony no, mam świadomość tego, że większość osób prawko robiło razem z maturą, a nawet wcześniej, i że to jest późnawo, to co ja teraz wyczyniam, ale z drugiej strony mam takie, jakie kurwa, nigdy nie jest za późno. Jak? Jakie za późno? Czy ja się właśnie do trumny kładę, żeby mnie tak po ramieniu poklepywać? A później jako koneserka terapii poznawczo-behawioralnej porzucam analizę samego tego stwierdzenia i tego, co artysta miał na myśli i pochylam się nad tym zestawem emocji, który się we mnie budzi. Dlaczego mnie to drażni? Dlaczego mam potrzebę walczyć o to, żeby ktoś nie uznał mnie za zbyt starą na to czy tamto? No i wychodzi mi z tej mojej analizy, że wynika to z faktu, że przez dużą część mojego życia postrzegałam siebie jako osobę, która jest notorycznie i permanentnie w tyle. Tak właściwie do trzydziestki miałam wrażenie, że moje życie to jest kompletny chaos, a ja działam na zwolnionych obrotach. I myślę, że to nie jest do końca moja interpretacja świata oczyma bardzo wrażliwej osoby, tylko tak technicznie, obiektywnie rzecz ujmując. Trochę tak było, jeśli o te zwolnione obroty chodzi. Liceum miałam czteroletnie, więc wejście w dorosłość zaczęłam rok później niż moi rówieśnicy. Wymyśliłam aktorstwo, więc te normalne studia, weźmy to oczywiście w cudzysłów, chodzi mi o realizację tak zwanego planu B po trzech nieudanych próbach dostania się na uczelnię teatralną. Na normalne studia poszłam właśnie z trzyletnim opóźnieniem, plus pamiętajmy ten dodatkowy rok w plecy, bo czteroletnie liceum. Po roku zrezygnowałam z pierwszego kierunku, tu kolejny rok w plecy i zaczęłam licencjat, trzy lata i jeszcze jeden rok do tyłu, bo się nie wyrobiłam z licencjatem, w sensie z pracą licencjacką. Zatem w czasie, kiedy ja ledwo zrobiłam licencjat, niektórzy zęby sobie już zaczynali ostrzyć na doktorat. Poza tym istnieje też naprawdę wiele, wiele, wiele innych aspektów mojego życia, do których dojrzewałam nieco później, więc z tego miejsca uznaję, że jestem idealną osobą, która może Wam poopowiadać nieco o tym, że się da w żółwim tempie i że świat się od tego nie zawali. Bardzo późno dowiedziałam się, co chcę robić w życiu. Na dobrą sprawę nie mogę Wam powiedzieć, że to jest to w stu procentach. Może mi się zmieni na pewnym etapie, teraz jestem z tym okej. A tego, kim chcę być i jaka chcę być, wciąż się dowiaduję i sobie tak naprawdę od całkiem niedawna na ten proces pozwalam bez poczucia winy. Patrzę na tego mojego wewnętrznego żółwia z wyrozumiałością. I chyba emanacją takiego stanu rzeczy jest właśnie to prawko, którego latami Nie podejmowałam, bo uznawałam, że jest trochę za późno na zmianę z poczuciem presji, że należałoby je wreszcie zrobić, bo wszyscy mają, a ja jeszcze nie mam. A ja mam tak, że jak ktoś wywiera na mnie presję, to robię dokładnie na odwrót. I dopiero teraz czuję, że sama tego chcę, że sobie to zdam, że zajmie mi to czas i że z tym czasem jestem okej, że z nikim nie muszę się już ścigać. Długo, długo, długo uważałam te moje zwolnione obroty za straszny kompleks. Jak ognia unikałam rozmowy na przykład na temat mojego pięcioletniego gapieru, gapiersów, tego, że pierwszą pracę na etacie, pierwszą i ostatnią tak naprawdę podjęłam w wieku lat dwudziestu sześciu, że tyle razy próbowałam się dostać na wymarzone studia i że finalnie się nie udało. To wszystko budowało w mojej głowie obraz totalnego nieudacznika na samym końcu maratonu zwanego życiem. Tego, wiecie, tego jednego typa, który dobiega na linię mety już dawno po zakończeniu imprezy. Tak właśnie się czułam. I właściwie taką myślą przewodnią tego nagrania chciałabym uczynić mm, refleksję nad naszą interpretacją rzeczywistości. Nie tylko tego, co się dookoła nas dzieje, ale i naszych własnych poczynań, bo one również podlegają naszej interpretacji. Już mówiłam to, nie pamiętam w którym odcinku, niedawno w każdym razie, że przez lata byłam i wciąż trochę jestem więźniem błędnych przekonań na własny temat. I dużo ich powstało w kontekście tej wspinaczki po szczeblach kariery, dorosłości, pracy, życia. Byłam za wolna, miałam pecha, niczego nie umiałam skończyć, nigdzie nie pasowałam. Zawsze byłam ostatnia, zaczynałam kolejne projekty, żeby już na linii mety powinęła mi się noga, albo żebym gdzieś po drodze straciła cały zapał. Takie wiecie, zawsze coś, zawsze coś, takie biednemu zawsze wiatr w oczy, jak nie urok to sraczka. Tak właśnie myślałam. A z takim myśleniem, uwierzcie mi, bardzo ciężko idzie się przez życie. Z drugiej strony, i teraz będziecie mieli um, być może wrażenie, że zmieniam temat, ale dajcie mi chwilę, to się gdzieś połączy po drodze. Z drugiej strony ja nie umiem, nigdy nie umiałam tak naprawdę normalnie. Zawsze musiałam robić po swojemu, inaczej niż cała reszta. W momencie, w którym podążałam z głównym nurtem, czułam, że robię coś wbrew sobie. Od małego. Oczywiście, wiecie, za dzieciaka nie poddawałam tych wszystkich moich szalonych pomysłów takiej głębokiej analizie, czy coś jest dla mnie, czy nie dla mnie, jak się z tym czuję. Po prostu robiłam inaczej. Rodzice dali i mnie, i mojemu bratu olbrzymią wolność wyboru. I nawet powiem wam, że na pewnym etapie życia trochę miałam im to za złe, bo myślałam sobie, że hej, ludzie, którym rodzice po prostu nie dali wyboru, mieli iść na określo- do, do określonego liceum, a później mm, studia zacząć i skończyć, jak Bóg przykazał, teraz pną się po szczeblach kariery, a ja ledwo kończę licencjat i wciąż opłakuję marzenia o aktorstwie. Że gdyby mną pokierowano, to nie miałabym takiego poczucia chaosu, że, że wtedy wiedziałabym, co jest pięć, nawet gdybym trochę miała pocierpieć. Ale z biegiem lat, właśnie teraz, w okolicy trzydziestki, odkryłam, że, że ja po prostu tak mam. I łamanie moich marzeń przez rodziców nie uczyniłoby w moim życiu niczego dobrego. Jestem tego pewna, że ja po prostu bym cierpiała. Że jestem tak skonstruowana, że cały czas muszę próbować, że cały czas muszę wciskać łapy tam, gdzie nie trzeba i sprawdzać, jak się z tym czuję. I że to wszystko, co było, nawet to bardzo bolesne, jest częścią tego eksperymentu. Że ja nie umiem poruszać się po jednej linii, albo inaczej, ja nie chcę. Tu nie chodzi o moje umiejętności, może bym, bym i umiała, ale ja nie chcę. Ja chcę próbować. Wierzę obecnie w to, podkreślam od razu wierzę, nie wiem, to są tylko i wyłącznie moje gdybania, że gdybym się nawet na to aktorstwo dostała, to nie zagrzałabym zbyt długo miejsca w teatrze, o którym przecież tak marzyłam. Że gdybym nie poszła do plastyka oddalonego od mojego domu o pięćdziesiąt kilometrów i nie zamieszkałabym w internacie na całe cztery lata, to wcale nie ustrzegłoby mnie od przeróżnych prób i błędów w ramach tego ogólniaka w mojej rodzinnej miejscowości. Że to wcale nie byłoby w moim przypadku bezpieczniejsze rozwiązanie. I tu wracamy do tej poprzedniej myśli o moim silnym przekonaniu, że jestem przegrywem. To jest wyłącznie moja interpretacja tej drogi, którą obrałam. Oczywiście, wiecie, wątpliwości nie ulega fakt, że ścieżka tych moich wyborów jest kręta i wyboista i mega chaotyczna, że cały czas siebie szukam, że cały czas się y, zmieniam, co wiąże się z porażkami, ale naprawdę powoli dochodzę do wniosku, że ja inaczej nie umiem. I że tu nie chodzi o wolniejsze dorastanie, jak sobie lubiłam wmawiać całe lata, tylko po prostu robienie po swojemu. Nieustanny proces dowiadywania się, kim chcę być. Nieustanny proces przepoczwarzania, który najpewniej nigdy nie uznam za zamknięty, bo po prostu tak mam. Czasem dostaję takie pytania gdzieś wysyłane mi na Instagramie na przykład, które brzmią: skąd się dowiedzieć, co chcę robić w życiu? I uważam, że to jest, kurde, najtrudniejsze pytanie ever, które jest nam zadawa- zadawane zdecydowanie, zdecydowanie za wcześnie. Że osoba mająca lat siedemnaście, osiemnaście, w zasadzie to szesnaście, bo mm, zwykle liceum y, czy klasę wybiera się już pod kątem matury, y, a maturę pod kątem studiów, więc ta nastoletnia osóbka rzadko wie, kim chce być. Tak na pewno, na pewno.
Oczywiście są takie przypadki, ale ja w swoim życiu mm, ludzi, którzy od początku wiedzieli, co chcą robić, a teraz to robią, umiem policzyć dosłownie na palcach u jednej ręki. A jak mam policzyć tych, którzy są dodatkowo zadowoleni z tego, co robią w ramach tych swoich, wiecie, realizowanych młodzieńczych marzeń, to doliczyłabym do dwóch. Dodatkowo, tak mi się zdaje, presja związana z tym, że mamy wiedzieć, że mamy pracować na swój bardzo precyzyjnie wybrany sukces, jest też potęgowana przez social media. Ja wiem, że cały czas biorę na warsztat te media społecznościowe, ale uważam, że one w tym momencie są na tyle integralną częścią naszego życia, że nie sposób ich tutaj gdzieś nie zaczepić. Social media, które nam cały czas prezentują różne wersje wymarzonej rzeczywistości, na kanwie których sami budujemy sobie ten nasz cel. I to jest okej, żeby była jasność. Sama jestem olbrzymią zwolenniczką wyznaczania sobie ścisłych celów, małych i dużych. Ja na tym jadę, mój A D H D web inaczej nie umie, ale zwykle takie rzucanie się w świat tak naprawdę nie do końca naszych marzeń, bardziej wizji idealnej rzeczywistości pozbawionej jakichkolwiek problemów z dotarciem do tego celu. W końcu widzimy wyłącznie produkt finalny, tak, na tym Instagramie czy TikToku. To wszystko budzi wyłącznie frustrację w tym odbiorcy, fantazjującym odbiorcy. I fantazję i no właśnie, no poczucie bycia tym przegrańcem, któremu wiecznie wiatr w oczy, bo inni to mają życie, a ja mam gorzkie żale na fujarce. Bo nikt nam nie mówi, czy to na takiej zupełnie tradycyjnej ścieżce edukacji, czy tej mm, podsycanej kolorowymi obrazkami z Instagrama, jak tam dojść, jak tam dojść szybko i bezboleśnie. Bo to nigdy nie jest tak naprawdę bezbolesne i szybkie. Cel ma swoją cenę, a to, jak zinterpretujemy te siniaki, które sobie ponabijamy po drodze, zależy wyłącznie od nas. Boże, jakie to było długie zdanie. <laughs> Odnoszę wrażenie, że tak globalnie to się wszystko zmienia na lepsze. Należę do tego pokolenia, w którym y, takie swobodne działanie było bardzo nacenzurowanym. Właściwie to właśnie moje pokolenie zaczęło się trochę wyłamywać ze schematu, który narzucali nam rodzice i dziadkowie. Takiego, wiecie, bezpiecznego schematu. I widzę, że z każdym kolejnym młodszym pokoleniem ta swoboda jest większa i osobiście uważam, że to jest wspaniałe. Że mamy jako ludzkość coraz większe możliwości poszukiwania siebie na różne sposoby, bo w takim mm, duchowym wymiarze, przez który postrzegam gdzieś ten otaczający mnie świat, ta wędrówka i poszukiwanie i próbowanie nowych rzeczy jest esencją naszego istnienia. Nie to, żeby, wiecie, odbębnić, mieć zaliczone, zdać na piątkę i biec do kolejnego pachołka, oglądając się jeszcze dodatkowo panicznie za siebie, czy aby na pewno nikt nas nie wyprzedza. To wyświechtane, że liczy się droga, a nie cel, dla mnie jest prawdziwe.
Yy, przynajmniej w tym moim rozumieniu rzeczywistości, z którym rzecz jasna nie musicie się zgadzać. Poza tym chciałam też zatrzymać się na chwilę nad samą definicją marnowania czasu, a ja, nałogowa late bloomerka, mogłabym stwierdzić, że dużo tego czasu zmarnowałam. Że gdybym wtedy, a wtedy zrobiła to, a tamto, no to teraz byłabym tam, a nie tu. Patrząc przez taki bardzo rygorystyczny pryzmat, gdybym miała się zhejtować, a uwierzcie mi, jestem w tym całkiem niezła, no to zmarnowałam ponad dziesięć lat. Kupę życia. Wybrałam czteroletni plastyk, po którym nie poszłam przecież na S P. Później trzy lata walki z wiatrakami na egzaminach do szkoły aktorskiej i później jeszcze pięć lat robienia licencjatu, który mogę sobie włożyć do szuflady, bo grosza nie zarobiłam dzięki biegłemu posługiwaniu się językiem ukraińskim. Później poszłam do pracy w agencji reklamowej, z co prawda fajnymi projektami na koncie, ale dałam stamtąd dyla, bo stwierdziłam, że to nie to. Nie poszłam do kolejnej agencji, a C V miałam na tyle dobre, że przecież mogłam. Ja za to, zamiast, zamiast pójść do normalnej pracy, zaczęłam bawić się w tworzenie treści do internetu, bycie influencerem, co to się nawet nim pochwalić za bardzo nie można, bo się ludzie krzywią. A jednak w obecnej chwili nie mam poczucia zmarnowania ani jednego dnia, bo każdy z tych etapów, pomimo tego, że nie prowadził do spektakularnego finału i wydawał się jakimś ślepym zaułkiem, tak na pierwszy rzut oka, budował to, kim jestem teraz. Już pomijam fakt, że zarówno moja przygoda z plastykiem, jak i aktorstwem obecnie daje mi chleb, a ukraiński był bezcenny, kiedy wybuchła wojna, ale liczba tych doświadczeń, tych niezliczonych prób, kryzysów, łez, walki z wiatrakami i całej masy mniejszych i większych sukcesów, też nie należy ich pomijać, czyni mnie naprawdę fajną, ciekawą, barwną jednostką. I wiem, że to nieskromnie brzmi, ale nie po to bólę już drugi rok na terapię, żeby bawić się w skromność. Skromna to ja już byłam. Podobnie jak byłam już zawstydzona moim żółwim tempem, brakiem spektakularnych sukcesów i tym, tą, tą, tą ciągłą niemożnością określenia, co ja właściwie tu robię. A co jeśli po prostu, po prostu jestem, eksperymentuję? Nie ma złotej granicy, od której człowiek jest, jest już ustatkowany. Im dłużej żyję, tym mocniej dostrzegam, że taka granica jest kompletną fikcją, bo niezależnie od tego, czy mamy lat dziesięć, dwadzieścia, czterdzieści czy osiemdziesiąt, wciąż mamy marzenia. Wciąż mamy plany i wizję tego, kim chcemy być. I jeśli tylko damy sobie odrobinkę przestrzeni, porzucimy to słynne, co ludzie powiedzą, które osobiście właśnie uważam za marnowanie czasu, i obdarzymy się odrobiną wyrozumiałości, to mamy szansę być tam, a nie tu, na własnych zasadach, we własnym tempie ślimaczym. Wiecie, w końcu pełznąc powoli można przy okazji podziwiać widoki, prawda?
Nie mam pojęcia, czy powiedziałam w tym odcinku coś mądrego. Zielonego pojęcia nie mam. Czy to, czy, czy to tylko był taki mój średnio zrozumiały bełkot, ale poczułam, że właśnie z tym chcę dzisiaj do was przyjść. Podążyłam za instynktem. Zobaczymy, czy mi to na dobre wyjdzie. Błądzić jest rzeczą ludzką. Tak samo jak dokonywać niezrozumiałych dla otoczenia wyborów. I, i robić wszystko po swojemu też jest rzeczą ludzką. Nie każdemu się spodoba to, jakie wybory podejmiemy. Ale my nie żyjemy po to, żeby się innym podobało, tylko nam. Życie nie jest po to, żeby je wytrzymywać, tylko żeby je przeżyć i pożyć. I wiecie co? Taki właśnie mam zamiar. Jak chcecie, możecie się przyłączyć, zapraszam. Tu postawię kropkę, zmykam, trzymajcie kciuki za jakąkolwiek regularność w tych moich dźwiękowych publikacjach. A ja nic nie obiecam, ale się postaram. Tymczasem życzę Wam dobrego dnia lub wieczoru. Do usłyszenia. Całuję. Cześć!